Dzień dobry Państwu. W ciągu ostatniej doby w wielu miejscach popadał deszcz. Na wschodzie i na południu lokalnie opady były intensywne. Na Lubelszczyźnie, w Małopolsce i na Podkarpaciu stacje odnotowały od 30 do 40 litrów deszczu na metr kwadratowy. W tych regionach obowiązują ostrzeżenia hydrologiczne. Jednak z każdą godziną te opady są coraz słabsze i będą zanikać, bo niż, z którym one są związane, odsuwa się w rejon Morza Czarnego, a jutro już cała Polska będzie pod wpływem wyżu skandynawskiego. W nocy opady deszczu możliwe są jeszcze na południu kraju, większe będą w Karpatach, a w Tatrach spodziewamy się śniegu. Poza tym niebo pogodne, a na termometrach od 6 do 9 stopni. Jutro będzie słonecznie, a niewielkie opady przelotne mogą się pojawiać na południowym wschodzie kraju oraz na Podlasiu i na Mazurach. Temperatura maksymalna od 16 stopni na wschodzie do 21 stopni na Nizinie Szczecińskiej po ziemię lubuską. Wiatr umiarkowany, chwilami na wybrzeżu porywisty, a ciśnienie będzie rosło i w Warszawie wyniesie 1008 hektopaskali. We wtorek temperatura podobna, ale na niebie nieco więcej chmur. Deszcz możliwy na zachodzie, południu oraz od Podlasia po Podkarpacie. Na zachodzie zagrzmi. W środę opady na wschodzie oraz od ziemi lubuskiej po Dolny Śląsk i tam możliwe burze. W kolejnych dniach bez większych zmian. Życzę Państwu udanego wieczoru. Do zobaczenia.